Witam serdecznie w ostatnim filmie z tej budowy. Jak widać, słoneczko już idzie ku zachodowi, a ja ciągle jeszcze na budowie. No ale zostało praktycznie no mycie. Zostało pomyć okna, a dużo ich jest. Podłogi. No ogólnie wszystko tak powiedzmy wyczyścić jak się należy. Tak żeby zostawić po sobie w miarę dobre wrażenie na koniec. I teraz Wam pokażę, jak to wszystko wyszło. Oczywiście tutaj jest to nieszczęsne lustro. Tutaj jest kuchnia. W przyszłości kuchnia na wymiar. Na razie nie wiadomo, jak to się zakończy, ale no raczej tu będzie powiedzmy taka tymczasowa kuchnia. Listwy są powiedzmy tutaj na tych ściankach tylko dołożone, no żeby tymczasowo to wyglądało. Do, w domyśle ta zabudowa będzie szła właśnie od tych narożniczków. No i tak to właśnie wyszło. No. Biało i praktycznie w każdym pokoju z jednym akcentem kolorystycznym. Smug nie ma, da się pomalować bez smug. Dużo jest światełek, nie, może będzie widać. Jasne. Jasne pomieszczonko. Tutaj oczywiście będzie stół. No i tyle. To jest tutaj. Bardzo ładne drzwi w ogóle wyszły. W ogóle ładny korytarzyk. Wybaczcie, że już tam na górę Wam nie pokażę. No bo już sobie drabinę wziąłem i wyniosłem. No zwykłe poddasze takie tymczasowe, żeby tam jakaś graciarnia była. Jeden pokoik, znowu jedna ściana w kolorze. Listwy w tym pokoju wszędzie. No ładne, ładnie to powychodziło. Bardzo ładnie powychodziły te płytki, bo naprawdę nie wiem, gdzieś do słońca. Tu widać, że praktycznie fuga dość ładnie się zlewa z płytkami. I tak, dla wszystkich ciekawskich jest cięta dylatacja. Wyszło według mnie ładnie. To się chowa pod skrzydłem drzwiowym, więc tutaj nic nie widać. Cięte.
Tutaj jest kotłownia. Takie małe kotłownia z pralnią, powiedzmy tam jeszcze to jest wszystkie pozostałości dla klienta. Tam będzie automat i inne pierdółki. Również cięte. Nie rzuca się jakoś strasznie w oczy. Tu jest łazienka, ale to na koniec wam pokażę. No i tutaj jest ostatni pokój. Ale tu jest echo. Jeszcze sobie otworzę okno. Dobra. No, tak to wygląda. Ładne. Przynajmniej mi się podoba. Czysty. Czysty taki wystrój. Ładne drzwi. Echo nieziemskie, no ale muszą przyjść graty, żeby jakoś to wygłuszyć. Światełka. Tu już nie będzie listwy. Tu pójdzie szafa do zabudowy. Tutaj zaciąłem e, dla inwestora już e, listwy, jak przyjdą szafy, żeby to powiedzmy obrobić. Tak to mniej więcej tutaj wyszło. No nie dawałem tutaj normalnej listwy, no bo nie chciałem za bardzo zwężać powiedzmy uchylności skrzydła z okna. W ogóle to była chyba najdłuższa czasowo robota, jaką robiłem, jaką wykonywałem, bo oczywiście o ile ja tutaj weszłem przed świętami chyba dwudziestego grudnia, jakoś tak chyba dwudziestego grudnia sobie weszłem, czy wszedłem, kto woli, i między świętami, no powiedzmy, dobra, no jakaś tam przygotówka była, coś się tam działało, no ale powiedzmy faktycznie tam od stycznia się to tak faktycznie zaczęło. Chyba cały styczeń tu przerobiłem. Nie schło tak jak trzeba było, więc zeszłem z tej roboty. Aha, bo jeszcze pieca potem nie było, więc tym też był problem. No ale to powiedzmy tak lekko ponad miesiąc siedziałem. Potem robiłem już inne roboty. W kwietniu tu weszłem z powrotem. Pokończyłem resztę. Oprócz tego pokoju. No bo oczywiście brakło płytek. Mniej więcej no odtąd dotąd. A ja już miałem położone powiedzmy tak wejście. No z racji tego, żeby drzwi można było potem zamontować i tak dalej. No ale już nie chciałem powiedzmy więcej kłaść, bo nie wiedziałem jaka przyjdzie mi seria i tak dalej tych paneli, znaczy paneli, płytek. Więc stwierdziłem, że zostawię to, żeby wymieszać powiedzmy te, co mi zostały, z nowymi. No nawet chyba nie ma jakiejś tam wielkiej różnicy w odcieniach, aczkolwiek wymiarowo to już było w ogóle coś innego, ale się to ładnie wytraciło. W ogóle no Klejenie, powiedzmy, płytek w takim układzie, jak jest tutaj, czyli yy, zaczynałem odtąd, tutaj i cofając się, tu jest jeszcze spoko, bo sobie macie miejsce do chodzenia, nie? Ale tutaj potem, w, na przykład w takich pomieszczeniach tutaj już się ciężko robi, no bo ja na przykład po jednej trzeciej kładłem. Yy, jedna trzecia pomieszczenia, no i zostaje, no bo tu musiałem dawać dechę, musiałem jakoś wychodzić i następnego dnia znowu dokładać. No i to jest takie, no straszne, rozciągnięte w czasie bezsensownie. I z tymi, ja tutaj miałem w ogóle skończyć przed majówką, no ale oczywiście płytek nie było i dopiero doszły w ten piątek, znaczy w zeszły piątek, w sobotę to kładłem. No i tak to jest wykończone. No, najdłuższa robota, no ponad dwa i pół miesiąca chyba to robiłem. No ale powiedzmy takie opóźnienia wychodzące też, no nie z mojej winy. Albo coś nie schło, albo czegoś nie było. No mi jest szkoda, powiedzmy, stracić y, czas na to, żeby powiedzmy przyjeżdżać i robić pierdółki. Wolę to powiedzmy y, dogadać z inwestorem i no idę na następną robotę. No niestety mi się opłaca robić i wtedy mam pieniądze, a nie patrzeć i czekać na robotę. No. Ja wychodzę z takiego założenia. Więc to jest chyba moja najdłuższa robota, czy najdłuższe wykończenie domku, jakie, jakie robiłem. Ale, ale już to jest na ukończeniu. Znaczy na ukończeniu zostało pomyć. Tu widzicie odcięcie kolorków. Dość takie przyzwoite. Bardzo jasne farby, tak jak mówiłem, tu jest akurat, jeżeli chodzi o białe kolory, to jest greinplast. Bodajże wszystkie kolorki to są Beckersy. Też nie wyszły źle. Dużo rzeczy tak samo doszło, których w ogóle nie było przewidzianych w mojej, powiedzmy, gestii. Czyli montaż wszystkich, całego oświetlenia i tak dalej. Ja tego miałem nie robić, no ale żeby nie czekać potem na elektryków i no nie cudować, że ktoś mi coś pobrudzi i tak dalej. Wolałem to sobie sam zamontować. W tym wielkiej filozofii nie ma. I szybciej to poszło. Ile jeszcze umiałem, ile wiedziałem, pomontowałem, ile miałem czasu, pomontowałem gniazdka, jakieś włączniki, żeby też inwestor mógł się jak najprędzej wprowadzić. Część rzeczy oczywiście dzwonki, jakieś takie pierdółki. No, wszystkiego sam nie ogarnę, taka też jest prawda, nie chcę też tego robić. Chcę powiedzmy jak najbardziej ulżyć inwestorowi. No listę też miałem nie robić.
No ale powiedzmy, no jestem, zrobię, poprosił, ile mogę, tyle pomogę. Tak to wygląda. A tutaj jest ta nieszczęsna łazienka, która wyszła, nie wyszła. Teraz już wyszła. No. Gładź poprawiona. Pasuje wszystko. Metek jeszcze nie ściągałem, to sobie chyba inwestor zrobi. Kabinę trzeba umyć. No tak to powychodziło. Dość tak przyzwoicie. Przynajmniej się tak wydaje. Kabina. Wanna oczywiście, no. Jeszcze tak muszę pogadać z inwestorem, bo yy, no ta harmonika oryginalna tutaj to jej tam dużego życia nie, nie przewiduje. Kopertka. W ogóle wszystkie cięcia, jakie były, to są z jednych płytek poprzenoszone. Naprawdę te dylatacje dość tak, naprawdę to się ładnie traci. Nie ma jakiejś tam tragedii. No zostało tak faktycznie to teraz tylko wziąć i pomyć. I tyle. Popakowany już jestem. Jeszcze jakieś pewnie pierdółki wyjdą, bo może gdzieś to jeszcze zobaczę. Farbki jeszcze zostały, jak co, coś akrylu mam. Na jakąś tam kosmetykę. No i tyle. Więc tak jak mówię, najdłuższa robota, jaką wykonywałem, domek, no powiedzmy tam coś koło stu metrów kwadratowych po podłodze. Samemu mniej więcej dwa i pół miesiąca. Naprawdę z przerwami, ze wszystkim innym, ale, ale już jest, jestem bardzo zadowolony. Bardzo fajni inwestorzy. Naprawdę każdemu życzę takich inwestorów, na jakich ja trafiam, bo naprawdę do niczego mi się nie dowalają. Nawet do tego, co wam pewnie mówię, no, jak oglądacie moje filmy, to pewnie wiecie, że e, przy właśnie tej nieszczęsnej ścianie w łazience mówiłem wam, że prawdopodobnie nawet nie zobaczą, e, nie będą mieli problemu do tej ściany. I faktycznie tak było. Mieli problem, znaczy mieli problem, zwrócili mi uwagę do takiej chamskiej, naprawdę chamskiej zaprawki, bo sobie walnąłem gładzią już ze złości, powiedzmy taki ciapek zrobiłem na ścianie, że tak jakby dało się to lekko zniwelować, więc naprawdę takich inwestorów życzę każdemu, naprawdę życzę każdemu. Zero czepiania się, wypłacalność, kurczę, dzisiaj mówię, następnego dnia mam pieniądze, no naprawdę zero problemu. Każdemu takich życzę, więc oby tylko takie roboty się trafiły i mi, i wam. Tym optymistycznym akcentem kończę film, kończę robotę i biorę się za mycie. Na razie.